No dobra, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przed wami dwudziesty czwarty odcinek serii Oglądamy Totalną Porażkę. Mamy odcinek dwudziesty czwarty, Jesteś tam Yeti? Jesteś tam Yeti? A, nie ma go. Subi, łapa w górę, jeżeli odcinek wam się spodoba, wbijajcie już na Discorda, linka macie w bio kanału. Oglądamy.
Ostatnio na wyspie totalnej porażki łobuzów zmiotła ulewa, w efekcie której utknęli na bezludnej wyspie. Jednocześnie Pucołowaty podryfował do brzegu w wychodku i zawarł znajomość z kimś o podobnym ilorazie inteligencji. Straszna dziewczyna zbudowała tratwę dla siebie i przestępcy. Zostawili pyskatą, żeby radziła sobie sama. Ostatecznie wszyscy znaleźli się w domku na drzewie i wyznali swoje grzechy. Wtedy też postanowili dowiedzieć się, kto rozpalił ognisko, ale znaleźli jedynie tajną kryjówkę naszej ekipy produkcyjnej. Tak to moje streszczenie. Macie jakiś problem? Chris chałturzy w jakimś durnym show z nagrodami, więc go zastępuję. I wiecie co? Nie jestem tym zachwycony. Siadać! Cicho być! I oglądać dzisiejszy odcinek Wyspy Totalnej Porażki!
Nie, panie Kokosie, nie, nie, panie Kokosie.
Co? Kto to? Gdzie jesteśmy?
Skąd się tu wzięliśmy?
Chris?
Mamo!
Cisza! Zamknąć się! Nie wasza sprawa, skąd się tu wzięliście!
Gdzie się podział Chris?
Nie wasz interes, gdzie się podział Chris! Teraz ja tu rządzę! Będziecie żałować, że się w ogóle urodziliście! Krótka piłka. Albo wydostaniecie się z tego lasu, albo zginiecie!
Chyba nie mówisz poważnie.
A nie znasz szefa H D R? On oczywiście mówi poważnie, tak jak mówił w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku on przejmuje pałkę, pałkę za Chrisa. No bo Chris jest na rozdaniu jakichś nagród, nie? No i w tym odcinku powiem tyle. Będzie się działo, będzie dużo krzyku, będzie dużo uciekania i będzie coś jeszcze.
Na pewno zginiemy!
Zostawili nas w lesie. I to samych. Znowu. Razem z Heather. Wolałabym pływać w basenie z rekinami.
Pierwsza drużyna! Przestępca Pucołowaty! A druga! Pyskata i Ponuraczka! W tych workach jest wszystko, co trzeba. Będziecie kierować się na północ, do bazy. Drużyna, która pierwsza dotknie totemu, wygra! Porada szefa. Znajdźcie obóz przed zachodem słońca, bo kiedy już zapadną ciemności, nie zobaczycie nawet swojej drżącej dłoni przed przerażoną twarzą. Chyba że skombinujecie noktowizory, ale nic z tego. <laughs>
A, proszę, proszę, nie zostawiaj nas tu, błagam, nie przeżyjemy!
Weźże się w garść, żołnierzu!
Duncan ma sporo różnych wad, ale z całą pewnością nie jest tchórzem. On coś knuje, bez dwóch zdań. Zamierzam się dowiedzieć, o co mu chodzi.
Dobrze kombinujesz, Heather. Dobrze kombinujesz.
To zupełne szaleństwo! Zostaniemy pożarci przez grizzly!
Och, niedźwiedzie to pikuś grubasie. Wolałbym spotkać grizzly, niż stanąć twarzą w twarz z wielką stopą. Ten koleś nie wie, co to litość! Życzę szczęścia! Przyda się wam!
To wbrew przepisom! Tak nie wolno!
Ej, Lasencja, to może idź poszukaj prawników.
Dokąd oni biegną? Nie przeżyją tej wyprawy! To samobójstwo, to...
Ej, mam świetny pomysł. Sprawdźmy, co się stanie, jak się wreszcie zamkniesz.
No
Kolejny pocisk w stronę Heather. Szacun.
No dobra, marzę o tym, żeby kiedyś zostawić tę ponuraczkę samą na środku pustkowia. Ale może nie tym razem. Ktoś musi zasłonić mnie przed niedźwiedziem.
Spodobało mi się, że jestem w parze z Owenem. Prosta sprawa, na miejscu grizzly kogo wolelibyście sobie schrupać z sosem barbecue?
Dokąd biegniemy?
Chcę być jak najdalej od dziewczyn. Niech się trochę poboją. No dobra, zobaczmy, co tu mamy.
Aha, tak? Wszystko w porządku, ale brakuje jednej rzeczy. Żarcia!
Co to było?
Umrzemy w tej dziczy!
Wydostaniemy się z lasu dzięki tej zabawce.
Podprowadziłeś to szefowi? Miodzio!
Jestem zatwardziałym kryminalistą. W nocy będziemy widzieć tak jak za dnia.
<laughs> Ekstra! Pokaż mi to!
Owen tego się nie zakłada w dzień, bo stracisz wzrok, bo ci oślepi. No dobra, może przesadziłem, ale będą ci oczy boleć.
Aaa! Moje oczy! Chyba oślepłem!
Dosyć tych wygłupów, mamy zadanie. Dawaj mapę, trzeba sprawdzić, gdzie jesteśmy.
Dobra, ale bez kompasu mapa na niewiele się przyda, co nie? <laughs>
Chwila. Słońce wschodzi na wschodzie, północ jest tam. To do obozu tędy.
Jesteś pewien? Moim zdaniem słońce wschodzi tam, czyli do obozu tędy.
E, tam głupoty gadasz. Pójdziemy tędy. Ruszamy.
Eee...
Na północ trzeba iść wzdłuż rzeki. Proste.
Tak, a jeżeli spotkamy po drodze wielką stopę?
Bez histerii. To tylko bajeczka wymyślona po to, żeby nas nastraszyć.
Wcale nie wierzę w wielką stopę. Poważnie. Nie zostawiliby nas w środku lasu, gdyby on naprawdę istniał. A jak zginiemy? Co wtedy?
Jednak Heather, jednak to jest reality show. W reality show może być dosłownie wszystko.
A! Zabiłabym za spray na komary. Im się wydaje, że jestem chodzącą stołówką. A! A! Połknęłam komara, dziabnął mnie! O, ale swędzi!
Sama nie wierzę, że to mówię, ale chyba tęsknię za Chrisem. Wszyscy są lepsi od porąbanego szefa. Obozowy kucharz musi wyglądać jak bandyta.
Słyszysz mnie, Chris? Na pewno miło spędzasz wolny dzień, a my męczymy się z tym psychopatą. Ten porąbaniec zupełnie się nami nie zajmuje. Wywiózł nas do lasu i tyle.
Ale to i tak lepsze chyba być w lesie niż wykonywanie porąbanych zadań, prawda, Heather?
Pardon, monsieur. Où est la bibliothèque?
Pamiętasz, co szef opowiadał o wielkiej stopie? Ale mi napędził strachu. Niektórzy uważają, że wielka stopa jest brakującym ogniwem między ludźmi a małpami.
Serio? Myślę, że brakująca małpa jest tutaj.
Au! Mówię poważnie! Podobno ma dwa i pół metra wzrostu. Waży dwieście kilo, a śmierdzi tak, że go czuć na sto osiemdziesiąt metrów.
<laughs> Przestań. Nie wydaje ci się, że gdyby istniał, już dawno ktoś by go złapał?
Nie!
No tak, ale popatrz. Mapa, w których Wielka Stopa została jakoby tako zauważona, jest dosyć duża, nie? Nikt jeszcze, prawda, nie potwierdził jej obecności, ale niby tam powiedzmy kilku, kilkadziesiąt osób ją, prawda, widziało. Yy, mówię tutaj o Wielkiej Stopie, prawda, bo Yeti to jest himalajska odmiana Wielkiej Stopy, nie? Ja za dzieciaka się jarałem tymi wszystkimi potworami El Chupacabra, Bigfoot, Yeti, Wielka Stopa, Mothman, ale Mothman to mnie interesuje po dzisiaj dzień.
Jest sprytny!
Ej, tam są dziewczyny. Idą w złym kierunku. Typowe laski i kompletny brak orientacji w przestrzeni. Mam dla was dobrą radę. Rzućcie okiem na mapę.
E, dzięki, ale nie mamy mapy. Ale kompas wskazuje nam północ, a ten kierunek kazał nam obrać szef.
A!
Podziwiajcie krajobraz, frajerzy!
Świetnie, no to zostaliśmy w tyle. Chyba będziemy musieli wskoczyć do rzeki.
Po skoku z wielkiego klifu pierwszego dnia byłem królem świata! Zaraz umrę. Umrę i będzie ze mnie zimny trup.
Odcinek drugi.
Pokonałem strach i pomogłem wygrać drużynie. To było super.
No dalej, grubasie!
Da! O nie! Ale niestety kilka dni później lęk wrócił, bulgocząc jak garnek z indyjskim jedzeniem. <laughs> O nie! E, ja już nigdy nie skoczę do wody. Skończyłem z tym. Nie da się zrobić.
Nic się nie martw. Zrobię to za ciebie!
Typowe, to jest takie typowe we wszystkich serialach, które oglądałem, jak ktoś się bał skoczyć, ten drugi go popychał albo prosił o to, żeby go popchnąć, nie? Ja chyba nigdy tak nie miałem.
Dobra, słuchaj. Nie trawimy się nawzajem i pewnie obie miałybyśmy ochotę zepchnąć tę drugą z klifu.
Fakt, myślałam o czymś takim.
Ale w jednym jesteśmy zgodne. Musimy wygrać ten pojedynek. Nie możemy dopuścić do tego, żeby chłopcy zwyciężyli. Kto wie, co ci podstępni frajerzy teraz kombinują.
Nieźle.
O, dodatkowy punkt za wysoką smrodliwość. A!
Tworzymy drużynę, tak?
Tak.
<laughs> Papa.
Wyprzedzili nas! Przyznaję, wykorzystanie rzeki było sprytne. Brawo, chłopaki, niezłe zagranie!
Czyżby Heather kogoś pochwaliła? Nie wierzę, że to się stało.
O!
A! A! A!
Okej, tych scen akurat nie pamiętałem.
A!
A! Jak
Nawala, nawalali się tak ze sobą cały dzień.
im się udało podwędzić nasz sprzęt?
Nigdy nie lekceważ kryminalisty. Uuu, mam nadzieję, że szybko znajdziemy obóz. Cuchniesz.
I kto to mówi? Z daleka czuję twoje spocone pachy.
A, Heather, spójrz! To przecież ślad wielkiej stopy. O, jestem przerażona!
Och, błagam, przestań robić z siebie idiotkę.
Oto i przed wami wielka stopa.
O, witaj, panie wiewiórko. Ciebie też witam, panie szopie. E? W nogi! To wielka stopa!
Duncan?
Owen?
Heather!
Duncan?
Heather!
Gwen?
Gwen?
Owen!
Skoro role są już obsadzone, to co robimy? Widzieliście, jaki jest wielki?
Mogłem go dorwać.
I dlatego krzyczałeś jak mała dziewczynka?
No, chciałem go nabrać. Tak czy siak tutaj jesteśmy bezpieczni.
A co masz na myśli, mówiąc bezpieczni?
Nie sądziłam, że kiedyś o to zapytam.
Oczywiście nie toperze.
Wsadziłeś mi język do ucha, Owen?
Nie, to chyba... Nie topesz!
Gdy byłem młody, zawsze zastanawiałem się, dlaczego tak wszyscy we filmach, właśnie w takich kreskówkach, boją się nietoperzów. Jakby nie rozumiem dlaczego. Jakby moja, u mojej kuzynki normalnie w domu, to na zewnątrz żył nietoperz, miał swoje gniazdo normalnie na dachu. No to nie rozumiałem, naprawdę nie rozumiałem. Szczerze mówiąc, po dzisiaj tego nie rozumiem, naprawdę.
Czy wielkie stopy żerują w nocy?
Tego nie wiem. I wolałbym się tego nie dowiedzieć.
Szefie, co ty śpiewasz? Nie rób mi tutaj z kościoła.
Skoro macie sprzęt, kompas i mapę, wygraliście.
Co ty wygadujesz?
Trudno, skopali nam tyłki.
Dobra, niech będzie. Wygraliście.
Słuchajcie, jak chcecie tu z nami zostać, to spoko. Zajmijcie się obozowiskiem, a my skoczymy po drewno.
Ach, granie bezbronnej istotki jest męczące.
Cii, dasz radę. Niech sobie będą duzi i silni. Do czasu. Wykołować chłopaków jest łatwo. Są jak małe dzieci. Łatwowierni i naiwni.
Kiedy mi się wydaje, że Heather nie może już być bardziej podstępna, ona jest bardziej podstępna. Nabranie chłopaków było sprytne.
Myślisz, że można im zaufać? Sprzęt tam został.
Wyluzuj. Ja nikomu nie ufam.
Sprytnie.
Hej! Zrobiłem kulę z batonów energetycznych. Macie ochotę?
Nie, ale pożyczysz mi swój śpiwór?
Nie mogę spać. Strasznie tu jakoś... Mogę się...
E, tak, jasne.
W
Duncan, gdzie ty kładziesz tą łapę? Courtney na to patrzy.
twoich ramionach czuję się bezpiecznie. Nie będziesz spał, prawda?
Nie, możesz na mnie liczyć.
Ziom! Obudź się! Ognisko! Dziewczyny! Nasz sprzęt! To koniec!
Co? O, mapa! Aaaa!
Wyrzuty sumienia? A gdzie tam? Pierwsi nas okradli. Na wojnie wszystko jest dozwolone. A teraz jesteśmy w stanie wojny.
Tu się zgadzam, tu chłopaki na całej linii zawiedli. Zawiedli, kurwa, dali się podejść dziewczynom, ale no chyba więcej już się nie dadzą, skoro teraz będą miały, mieli doświadczenie.
O tak, miałam ubaw popachy. Żałuję tylko, że nie widziałam, jakie mieli miny. A tak między nami, Gwen też chciała ich okantować.
Aaaa! Ale plama! Dałem się wyrolować lasce!
Eee, dwóm laskom! Wiesz co, stary? Skucha! Uległeś prymitywnym popędom. Nie wol... Czujesz to?
Co?
To słodkie i cy cynamonowe i zaraz, zaraz... To są babeczki!
Mmm, arcydzieło sztuki cukierniczej.
Czekajcie, skarbeńki, idę do was!
Nie, nie, stój!
I poleciał.
Udało się!
O rany!
Pędź jak strzała, ziom!
Słodkie babeczki!
Nie! Owen! Byliśmy tak blisko! Dlaczego?
Nie chciałem, żeby ostygły.
Były moje! Tak sobie na nie ostrzyłem zęby! No dobra, koniec zabawy! Dziewczyny wygrały!
Przegraliśmy przez jakieś głupie babeczki. Wierzyć się nie chce! Wiecie, ile babeczek mógłbym kupić za sto tysięcy dolarów?
No, Duncan przez to będzie miał urazę do Owena.
<laughs> O rany, Julek! Mam nadzieję, że babeczki naprawdę były tego warte.
O kurcze, udało nam się wygrać.
Duncan jest na mnie strasznie wkurzony. Powinienem był mu dać jedną babeczkę.
Dobra, ja zapomniałem, że Owen ma o jeden chromosom za dużo albo za mało.
To miał być mój dzień! Wszystko zaplanowałem. Miałem zjeść babeczki. Nałożyć maseczkę Heather. Poczytać sobie pamiętnik Gwen i wyczyścić paznokcie. A byłbym zapomniał naostrz. A potem miałem splądrować magazyn łakoci Owena.
No?
Ale wy to zepsuliście, więc łapcie, jesteście bezpieczne!
Owen czy Duncan? Kto zostanie, kto odpadnie?
Gruby! Udław się tą pianką! Wylatujesz!
Heh, super! Chętnie wrócę do poprawczaka. Tam przynajmniej wiem, czego się spodziewać.
No i koniec. Mój ulubiony zawodnik odpadł. Znaczy, że finał będzie bez niego. Kurna, szkoda. Takie miałem właśnie uczucia, jak to oglądałem jedenaście lat temu po raz pierwszy. Jak jedenaście dwanaście, ale odpadł, ale zostały, zostały same mocne osoby.
Lewa! Lewa! Lewa, prawa, lewa! Szybciej, żołnierzu! Przebieraj nogami, nie dam sobie zmarnować całego wieczoru!
Co mogę powiedzieć? Miałeś szansę zawrzeć ze mną sojusz, ale schrzaniłeś.
Równy z ciebie gość. Szkoda, że odpadłeś przez babeczki.
Ale oni, Duncan i Gwen mają swoją sztamę. Kumacie? Sztamę.
Nie ma za co.
No, została już tylko nasza trójka. Chcę podziękować tym, dzięki którym jestem w finałowej trójce. Courtney, wiem, że potwornie cierpisz. Nie powinnam była cię tak oszukiwać. Noah, jesteś bardzo bystry. Nie myśl, że nie zauważyłam. A Lindsay, najlepiej poza mną ubrana dziewczyna na wyspie zawsze będzie jedną z moich enek.
Prawdę mówiąc, nie sądziłam, że zajdę tak daleko. Uff, ale skoro się udało, to postaram się wygrać.
Super! Został Owen i dwie fajne laski. Tak! Balanga!
Mam
Owen wyczylił bombę, a Heather niech już się nie podlizuje, wszyscy się na niej przekonali, jaka ona jest.
dosyć tej wyspy. Aaaa! Uff. Aaaa! Uff. Aaaa!
Miałem takie what the fuck, jak to oglądałem za pierwszym razem dwanaście lat temu. I to na tyle w tym odcinku. Jutro się na kanale nie widzimy, gdyż mnie w domu nie ma. Zapraszam was na, za to w sobotę, godzina trzynasta czterdzieści. Godzina trzynasta czterdzieści w sobotę na streama, na którym to będziemy kontynuować The Casting of Frank Stone. Myślę, że jeszcze trzy streamy i uda nam się przejść tą grę.
Zresztą zobaczymy, jak to pójdzie. Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, do soboty, cześć. Nara.